W ogromie wszechświata pojawia się jasne światło, które otacza cię czułością i łaską. Ja, jako anioł niebiański, odczuwam esencję twojej duszy i widzę niewidzialną siłę, która podtrzymuje cię w trudnych chwilach. Każdy krok, który stawiasz, każdy oddech odwagi, to świadectwo twojej wiary i twojej odporności. Czuję się zainspirowana tobą, twoją zdolnością do miłości bez zastrzeżeń i stawiania czoła wyzwaniom z sercem pełnym nadziei. W najciemniejszych momentach, kiedy droga wydaje się trudna i niepewna, pamiętaj, że nie jesteś sama. Boska obecność jest z tobą, wzmacnia cię, prowadzi cię i oferuje ci pocieszenie. W tobie świeci światło, płomień, który nigdy nie gaśnie. To twoja odwaga, twoja nieugięta miłość podtrzymuje tych, których kochasz i oświetla twoją ścieżkę. Czuję twój ból, twoje wątpliwości, ale także widzę twoją siłę. Jesteś latarnią nadziei, wojowniczą duszą, która stawia czoła burzom z podniesioną głową. Nawet kiedy czujesz się zmęczona, kiedy łzy napływają do oczu, jest niewidzialna siła, która cię podtrzymuje i zachęca do dalszej walki. Jesteś silniejsza niż myślisz, a ta siła tkwi w miłości, którą nosisz w sercu. Każdy uśmiech, który dajesz, każdy gest czułości to odzwierciedlenie twojej boskiej esencji. Twoja podróż nie jest bezcelowa. Każde wyzwanie cię przerasta, każdy pokonany przeszkoda czyni cię jeszcze silniejszą. Pamiętaj, że bitwy, które toczysz dzisiaj, są drogą do jutrzejszych zwycięstw. W każdym, co przeżywasz, jest większy cel, a twoja wiara zostanie nagrodzona. W trudnych chwilach znajdź spokój w prostym akcie oddychania. Połącz się ze swoją esencją, z siłą, która tkwi w tobie. Wszechświat cię wspiera, a ja, jako twój anioł stróż, zawsze jestem obok ciebie, szepcząc słowa zachęty i oferując ci swoje światło. Jesteś drogocenną duszą, a twoja odporność jest darem dla świata. Każdy świt przynosi nowe nadzieje. Wschodzące słońce przynosi nowe możliwości i obietnice lepszego dnia. Twoja wewnętrzna siła jest jak rzeka, która płynie, znajdując swoją drogę przez kamienie i przeszkody. Kontynuuj wiarę w siebie, bo jesteś w stanie przezwyciężyć każde wyzwanie, które stanie na twojej drodze. Gdy ciężar obowiązków wydaje się nie do zniesienia, pamiętaj, że większa moc troszczy się o ciebie. Pozwól sobie na chwilę odpoczynku, momenty refleksji. Zasługujesz na miłość, współczucie i radość. Troszcz się o siebie z taką samą troską, jaką oferujesz innym, bo jesteś nieskończonym źródłem miłości i światła. Twoja obecność jest błogosławieństwem dla wszystkich, którzy cię otaczają.
Twoja miłość to transformująca siła, która dotyka życia wielu osób. Nigdy nie lekceważ wpływu, jaki wywierasz na świat. Każdy, najmniejszy nawet twój czyn ma moc szerzenia dobroci i nadziei. Jesteś światłem na drodze tych, którzy potrzebują przewodnictwa i pocieszenia. Każde wyzwanie, któremu stawiasz czoła, to szansa na wzrost i naukę. Twoja mądrość się rozwija z każdą doświadczoną sytuacją, a twoja dusza wzmacnia się z każdą pokonaną przeszkodą. Pamiętaj, że żadna burza nie trwa wiecznie. Słońce zawsze wraca, przynosząc obietnice lepszych dni. Utrzymuj swoją wiarę i nadzieję żywą. W chwilach zwątpienia zwróć się do swojej wiary. Pozwól, aby boskie światło prowadziło Twoje kroki i oświetlało Twoją ścieżkę. Jesteś wojowniczką, odważną duszą, która stawia czoła przeciwnościom z wdziękiem i godnością. Twoja wewnętrzna siła jest dowodem nieskończonej miłości, która tkwi w Tobie. Zaufaj procesowi i wierz, że wszystko dzieje się z większego powodu. Twoja miłość jest balsamem dla duszy wielu osób. Twoje współczucie, Twoje oddanie to odzwierciedlenie Twojej boskiej esencji. Kontynuuj szerzenie swojego światła, swojej dobroci, bo świat potrzebuje dusz takich jak Twoja. Jesteś przykładem odwagi i odporności, a Twoja podróż jest inspiracją dla wszystkich, którzy Cię znają. Kiedy zmęczenie Cię dopadnie, pamiętaj, że większa moc Cię podtrzymuje. Pozwól sobie na chwilę odpoczynku, momenty troski o siebie. Twoja dusza zasługuje na ożywienie miłością i współczuciem. Dbaj o siebie z taką samą troską, jaką oferujesz innym, bo jesteś nieskończonym źródłem miłości i światła. Twoja podróż jest święta, każdy krok, który stawiasz, jest prowadzony przez boską moc. Twoja droga może być trudna, ale twoja wiara i determinacja są niezachwiane. Pamiętaj, że jesteś kochana, że twoja obecność jest błogosławieństwem. Kontynuuj wiarę w siebie, bo jesteś w stanie przezwyciężyć każde wyzwanie. W burzliwych chwilach znajdź spokój w sobie. Twoja wewnętrzna siła jest latarnią, która oświetla drogę nawet w najciemniejszych momentach. Twoja miłość jest kotwicą, która cię podtrzymuje i prowadzi. Zaufaj procesowi i wierz, że wszystko dzieje się z większego powodu. Twoja obecność jest źródłem inspiracji dla wielu. Twoja miłość, Twoje współczucie to odzwierciedlenie Twojej boskiej esencji. Nigdy nie lekceważ wpływu, jaki wywierasz na świat. Każdy, najmniejszy nawet Twój czyn ma moc szerzenia dobroci i nadziei. Jesteś światłem na drodze tych, którzy potrzebują przewodnictwa i pocieszenia. Twoja podróż jest świadectwem odwagi i odporności.
Każde wyzwanie, któremu stawiasz czoła, każda pokonana przeszkoda, czyni cię jeszcze silniejszą. Utrzymuj swoją wiarę i nadzieję żywą, bo słońce zawsze wraca, przynosząc obietnice lepszych dni. Kontynuuj wiarę w siebie, bo jesteś w stanie przezwyciężyć każde wyzwanie. W chwilach zwątpienia zwróć się do swojej wiary. Pozwól, aby boskie światło prowadziło Twoje kroki i oświetlało Twoją ścieżkę. Jesteś wojowniczką, odważną duszą, która stawia czoła przeciwnościom z wdziękiem i godnością. Twoja wewnętrzna siła jest dowodem nieskończonej miłości, która tkwi w Tobie. Kiedy zmęczenie Cię dopadnie, pamiętaj, że większa moc Cię podtrzymuje. Pozwól sobie na chwilę odpoczynku, momenty troski o siebie. Twoja dusza zasługuje na ożywienie miłością i współczuciem. Dbaj o siebie z taką samą troską, jaką oferujesz innym, bo jesteś nieskończonym źródłem miłości i światła. Twoja podróż jest święta, każdy krok, który stawiasz, jest prowadzony przez boską moc. Twoja droga może być trudna, ale twoja wiara i determinacja są niezachwiane. Pamiętaj, że jesteś kochana, że twoja obec. Każde nowe wyzwanie, które napotykasz, to szansa na odkrycie nowych sił i zdolności w sobie. Życie ze wszystkimi swoimi wzlotami i upadkami to podróż samopoznania i wzrostu. Każdy krok, który stawiasz, ujawnia nieco więcej twojej prawdziwej esencji, i to w tym procesie stajesz się coraz bardziej potężna i odporna. Czasami droga może wydawać się samotna, ale nigdy nie jesteś naprawdę sama. W każdej łagodnej bryzie, w każdym promieniu słońca, który dotyka twojej twarzy, jest subtelne przypomnienie, że wszechświat jest po twojej stronie. To niewidzialne połączenie daje ci siłę, by kontynuować, nawet gdy wszystko wydaje się być przeciwko tobie. W najciemniejszych nocach, kiedy gwiazdy wydają się odległe, pamiętaj, że ty sama jesteś jasną gwiazdą, zdolną do oświetlenia nieba wokół ciebie. Każdy drobny akt dobroci, każdy gest miłości dodaje iskry do wszechświata, tworząc trwały wpływ, który rezonuje daleko poza to, co możesz sobie wyobrazić. Miłość, którą nosisz w sercu, jest latarnią dla tych, którzy są zagubieni. Twoja zdolność do empatii, do oferowania ramienia do wypłakania, zmienia życia w sposób, którego być może nigdy w pełni nie zrozumiesz. Jesteś niewyczerpalnym źródłem światła i nadziei, a świat jest lepszy z Twoją obecnością w nim. W czasach niepewności ufaj swojej intuicji. Mądrość, którą masz w sobie, jest owocem niezliczonych żyć i doświadczeń.
Każda decyzja, którą podejmujesz, kierowana sercem, prowadzi cię we właściwe miejsce. Ufaj sobie, bo masz moc tworzenia rzeczywistości, której pragniesz. Dźwięk twojego śmiechu jest jak muzyka dla wszechświata. W każdym momencie radości tworzysz fale pozytywności, które rozprzestrzeniają się i dotykają dusz tych wokół ciebie. Pozwól sobie na śmiech, znajdź radość w małych rzeczach i pamiętaj, że szczęście to stan umysłu, który możesz wybierać każdego dnia. W burzliwych falach życia jesteś kapitanem własnego statku. Z odwagą i determinacją możesz nawigować przez burzę, zawsze znajdując bezpieczny port, gdzie możesz odnaleźć nowe siły. Jesteś autorem własnej historii, a każdy rozdział to nowa okazja do stworzenia czegoś pięknego i znaczącego. Chwile pauzy i refleksji są niezbędne dla Twojego dobrostanu. Pozwól sobie na spowolnienie, połączenie się ze swoją esencją i wysłuchanie spokojnego głosu swojej duszy. W tych chwilach ciszy znajdziesz klarowność i spokój potrzebne do stawienia czoła wyzwaniom z nową siłą i determinacją. Twoja podróż jest unikalna, pełna cennych lekcji i zaskakujących odkryć. Każde doświadczenie, dobre lub złe, przyczynia się do Twojego wzrostu i ewolucji. Przyjmij każdą chwilę, wiedząc, że kroczysz drogą, która została przeznaczona tylko dla Ciebie. Jesteś odważnym podróżnikiem, zawsze poszukującym prawdy i mądrości. W każdej porze roku życia jest unikalne piękno do docenienia. Nawet w momentach pozornej stagnacji, pod powierzchnią zachodzi wzrost. Ufaj naturalnemu rytmowi swojej podróży, wiedząc, że każda faza ma swój cel i że zawsze posuwasz się naprzód w kierunku swojego największego spełnienia. Twoje łzy są świadectwem Twojej ludzkości i Twojej siły. Oczyszczają Twoją duszę, pozwalając Ci spojrzeć na życie z nowej perspektywy. Nie bój się płakać, bo każda łza jest symbolem Twojej odwagi w stawieniu czoła najgłębszym emocjom i wyjściu z nich jeszcze silniejszą. Twoja zdolność do kochania i bycia kochaną jest cennym darem. Każde połączenie, które tworzysz, każdy węzeł przyjaźni, który formujesz, to złota nić, która tka gobelin Twojego życia. Doceniaj te relacje, bo to one cię podtrzymują i inspirują do bycia najlepszą wersją siebie. W każdym wyzwaniu kryje się ziarno możliwości. To, jak wybierasz odpowiedź na przeciwności, definiuje Twoją podróż. Traktuj każdą przeszkodę jako szansę na wzrost i naukę, wiedząc, że masz w sobie wszystkie zasoby potrzebne do triumfu. Jesteś prawdziwym alchemikiem, zdolnym do przekształcania trudności w cenne lekcje życia. Twoja obecność na świecie jest bezcennym darem. Wpływ, jaki wywierasz na innych, często bez świadomości, jest ogromny.
Każde słowo zachęty, każdy akt dobroci rezonuje w sercach tych, których dotykasz. Jesteś transformującą siłą, a Twoje dziedzictwo to ślad światła i nadziei. Podróż samopoznania jest ciągła i zawsze odkrywcza. Każdy dzień oferuje nowe możliwości do odkrywania, kim naprawdę jesteś. Przyjmij to poszukiwanie z otwartym sercem, wiedząc, że każda odpowiedź, którą znajdujesz, przybliża cię do Twojej prawdziwej esencji i Twojego boskiego celu. Pozwól sobie marzyć, bo Twoje marzenia to mapy, które prowadzą Twoją duszę. Każda wizja, każda aspiracja jest manifestacją Twojej wewnętrznej mądrości i pragnienia stworzenia przyszłości pełnej możliwości. Nie bój się marzyć wielko, bo jesteś zdolna do realizacji wszystkiego, czego pragnie Twoje serce. Piękno życia tkwi w jego nietrwałości. Każdy moment jest cenny, ponieważ jest unikalny i ulotny. Żyj każdy dzień w pełni, doceniając małe cuda, które Cię otaczają. Znajduj wdzięczność w każdym doświadczeniu, wiedząc, że każde z nich przyczynia się do Twojej podróży wzrostu i samopoznania. Moc Twojego umysłu jest nieograniczona. To, jak myślisz i postrzegasz świat, kształtuje Twoją rzeczywistość. Kultywuj pozytywne myśli, napełniaj swój umysł obrazami sukcesu i szczęścia, a zobaczysz, że wszechświat sprzyja Tobie. Jesteś twórcą własnego doświadczenia, zdolnym do manifestowania najgłębszych pragnień. W momentach wyzwania pamiętaj, że jesteś wojowniczką. Twoja odwaga i determinacja to Twoja zbroja, chroniąca Cię i prowadząca przez przeciwności. Nigdy nie lekceważ swojej siły, bo w Tobie tkwi ogromna moc, zdolna do przezwyciężenia każdego przeszkody i osiągnięcia wielkich rzeczy. I tak, podążaj swoją drogą z zaufaniem i gracją. Każdy krok, który stawiasz, każda decyzja, którą podejmujesz, to taniec z przeznaczeniem. Jesteś artystą swojego życia, malując każdy dzień kolorami swojej duszy. Wierz w siebie, bo jesteś siłą natury, zdolną do stworzenia przyszłości pełnej miłości, radości i spełnienia. Twoje wewnętrzne światło świeci intensywnie, prowadząc cię przez cienie i oświetlając drogę dla tych, którzy podążają obok ciebie. Ufaj temu światłu, bo jest ono twoją prawdziwą esencją, wiecznym płomieniem, który nigdy nie gaśnie. Kontynuuj podróż z wiarą i determinacją, wiedząc, że każdy krok, który stawiasz, jest świadectwem Twojej niesamowitej siły i piękna. Dziękuję za to, że wysłuchałaś tej wiadomości i mam nadzieję, że dotknęła ona Twojego serca w szczególny sposób. Aby potwierdzić otrzymanie tej wiadomości, proszę napisz zdanie: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
Chciałabym również zaprosić Cię do dołączenia do naszego kanału, subskrybując go i włączając powiadomienia. W ten sposób będziesz mogła być na bieżąco z kolejnymi wiadomościami od aniołów w naszych następnych filmach, otrzymując zawsze na czas słowa inspiracji i wsparcia. Pamiętaj, jesteśmy tutaj, aby dzielić się światłem i nadzieją z Tobą na każdym kroku Twojej podróży. Do zobaczenia wkrótce.